No to jedziemy z propozycjami zegarkowymi dla Nitra. Siema, siema, tu Stolik. Dzisiaj pod moją lupę trafiałem propozycje zegarkowe dla znanego i lubianego lub wręcz przeciwnie Nitrozyniaka. Sergiusz G jak Top G, topowy polski influencer na Banicji, ale kiedyś mówiono z ziemi włoskiej do Polski, tak też i tu sytuacja może się kiedyś odmieni. Odmieni, zmieni, wiecie, o co mi chodzi. Na ten moment szara eminencja polskiego YouTube'a, kto ma wiedzieć, ten wie, wiadomo. E, kryteria były dosyć trywialne, zegarek miał nawiązywać do tego twórcy, czy to do zakoli wuja, podbródka, <laughs> ulubionych rzeczy, czy historii. I nie są to kolejne akcje antywujkowe, żeby była jasność. Pierwsza propozycja to God Tier, czyli Casio G-Shock X McDonald's Big Mac D W sześćdziesiąt dziewięć zero zero. Zacznijmy od takiej luźnej propozycji i nie chodzi tu o sześć dziewięć. Fajny zegarek, nawiązanie wiadome i ponownie nie chodzi o sześć dziewięć. Czasomierz powstał w dwa tysiące osiemnastym roku na pięćdziesięciolecie Big Maca. Wyszło tysiąc pięćset takich egzemplarzy, a w samym zegarku cyferblat oraz pasek są poszatkowane kolorystycznie właśnie jak warstwy tego też burgera. Teraz to, co wszystkich będzie interesowało, jego cena to okolice sześciu tysięcy złotych i idziemy do kolejnej propozycji, która by spokojnie mogła bardziej pasować do Isamu, tudzież Detailera. Natomiast ten szczegół aż tak nie rzuca się w oczy, e, a jest to Ball dla B M W z referencją N T trzydzieści dziesięć C. Powstało ich tysiąc sztuk, w środku siedzi R R szesnaście zero jeden C, prawie jak Rolls-Royce, ale bazuje na E C dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa. Tak czy owak, ma certyfikat chronometru, a co ciekawe, ten zegarek posiada również mechaniczny wskaźnik temperatury od minus czterdziestu stopni Celsjusza do plus pięćdziesięciu. A to wszystko za jedyne osiemnaście tysięcy złotych. Warto dodać, że marka Ball uratowała kolej w Stanach Zjednoczonych, ale o tym opowiadałem wam na rolce, tu będziecie widzieć TikTok, tu Instagram. E, Nitrozyniak Boss w M-pakietach B M W, tak też taki zegarek musiał tu być, szczególnie że jest bardzo ciekawy i warty uwagi. Ball to też firma samodzielna, to też warto wspomnieć, e, nie będąca w żadnym koncernie ani grupie marek. Trzecia propozycja odnosi się do filmu Nie wiem, ale się, e, wypowiem. Sorry, nie wiem, ale się dowiem, przepraszam, mój błąd. E, jest to Perlette Turbine X L Toxic na werku P trzysta dwadzieścia jeden. Co ciekawe, to właśnie Perlette stworzył pierwszy mechanizm automatyczny, więc jeśli weźmiemy pod uwagę, że Nitro był jednym z pierwszych polskich twórców, to jest, y, dosyć ciekawy kolejny smaczek tego zegarka. Cena takowego zegarka to okolice dziewiętnastu tysięcy złotych i warto dodać, że jest to ogromna nisza, y, tym bardziej w Polsce. Kolejny zegarek to propozycja konieczna. Nitro jest fanem, ogromnym fanem, wręcz bym powiedział, że no nie no, Psycho może nie, ale gigantycznym fanem Cristiano Ronaldo. Zatem Jacob and Co C R siedem. Sergiusz, jako że jest ogromnym fanem Cristiano Ronaldo, a Cristiano Ronaldo ma współpracę z Jacobem Arabo, czyli tym jubilerem, który stworzył markę Jacob and Co, No ta propozycja musiała się tu znaleźć. Generalnie ja nie jestem wielkim fanem pozytywek Jacoba, bo uważam, że to tak, pozytywki na rękę i za dużo to wspólnego z zegarmistrzostwem nie ma. Natomiast ten zegarek jest spoko i to też jest fajna propozycja. Cena około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wuja jest wariat, dlatego piąta propozycja to kieszonkowy zegarek i nie jestem pewien, czy mogę wypowiedzieć nazwę modelu, ale spróbujmy. Jest to Doxa Elotica przez R. Kurde, ale to wykombinowałem. Umówmy się, to symbol zbereźnego wujka na weselu, ale jednocześnie świetny zegarek pasujący do eleganckiego chłopaka z berlińskim paszportem. Niemieckim paszportem, sorry. Cena około dwa tysiące złotych, a doznania gwarantowane. Teraz pójdziemy trochę historycznie, Nitro bardzo lubi historię, zatem polecimy yy, wręcz, może niekoniecznie to jest historia, ale grecka mitologia. Słuchajcie, był taki bóg wód, chmur, deszczu, taki z trójzębem i on mi się kojarzy z kimś, kto jednym zdaniem, jednym słowem nawet czasami jest w stanie wywołać burzę w internecie. I to jest zdecydowanie Nitro, zatem kolejna propozycja Patek Philippe Neptun. Bardzo niedoceniony czasomierz od Patka, zresztą bardzo fajny. Spójrzcie tylko na bransoletę. Ogniwa przypominają łuski jakiejś ryby, stwora morskiego, a wuja nawet na banicji jest topką i się nie załamał po tych wszystkich złych chwilach. Zresztą to też jest dobry przykład dla nas, jak powinniśmy postępować w takich sytuacjach. Można też uznać, że Nitro ma po prostu grubą, łuskową skórę, więc ta propozycja po prostu idealnie do niego pasuje. Cena około sześćdziesiąt tysięcy złotych, niestety trójząb nie jest dodawany w zestawie. Lecimy dalej. Konstantin Chaykin Dracula. I czysto w teorii mógłby on pasować bardziej do pewnego dżentelmena z Xayoo Industries. Natomiast uważam, że ta wyjątkowa propozycja pasuje również do Sergiusza. Spójrzcie tylko. Ponadto niejednym wpisem wyssał energię z niejednego człowieka i nie mówię tylko Maj Staśko. Cena okolice stu czterdziestu klocków i nie dubajskich, a po prostu tysięcy polskich złotych. Człowiek wielu talentów to Da Vinci, wuja też, kickboxer, piłkarz, streamer, filantrop i wiele, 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 wiele innych. Wiele, wiele więcej oczywiście, nie mniej. I W C Da Vinci Perpetual Calendar Kurt nie Cobain, a Klaus. Kurt Klaus jest jednym z najważniejszych zegarmistrzów dla I W C, nazywanym Einsteinem z Schaffhausen. To on mm, dla tej firmy opracował wieczny kalendarz oraz kaliber pięć tysięcy, gdzie tu ciekawostka, dokładność faz księżyca to jeden dzień odchylenia na pięćset siedemdziesiąt siedem lat. Lepszą dokładność znajdziemy jedynie u Lange und Söhne. Zegarek dosyć klasyczny, prostokątny, a jednocześnie ponadczasowy i wieczny, tak jak twórczość tego twórcy. Oczywiście mówię o Nitrozyniaku. Cena okolice osiemdziesięciu tysięcy, fantastyczny zegarek, fenomenalna propozycja, przynajmniej w mojej ocenie. Też taka bardzo elegancka, do garnituru akurat jak znalazł. No i idziemy do dziewiątej propozycji, moi drodzy, bo mosty trzeba budować, a nie palić, zatem Gerard Perregaux Bridges, jak Bridget Jones.
Nie, dobra, to złe porównanie. E, historia tych mostów sięga tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, kiedy ta manufaktura zaprezentowała to rozwiązanie w zegarku kieszonkowym. To był kieszonkowy zegarek z turbijonem i od tamtej pory te mosty są kojarzone właśnie z tą manufakturą. E, swoją drogą jakiś czas temu robiłem o nich odcinek, także również, wiecie, Instagram, TikTok. A co do samej propozycji, to wuja raczej mostów nie pali i dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, z którymi się kumał, e, ma o nim do-, dobre lub bardzo dobre zdanie. E, nawet Mandzio ostatnio się nawrócił, także super. W kwestii ceny to ten model z grafiki podglądowej kosztuje w okolicach trzystu tysięcy złotych. Natomiast w innych konfiguracjach można znaleźć za około sześćdziesiąt. Dziesiąta propozycja, moi drodzy, jest dla was. Liczę na waszą kreatywność w komentarzach. I również w komentarzach możecie napisać, kogo następnego bierzemy na warsztat i komu zrobimy kolejne propozycje. A te dziewięć to były moje propozycje zegarkowe dla nietuzinkowej postaci polskiego internetu Sergiusza Denitrozyniaka. Możecie podesłać Nitrowi ten odcinek, jestem ciekawy, czy mu się spodoba. Także zostawcie uśmiech na twarzy, komentarz, lajka, suba, jak wam się spodobało, no nie. I to byłoby na tyle. Zapraszam do kliknięcia subskrypcji mojego profilu i sprawdzenia TikToka oraz Instagrama, bo tam są króciutkie filmiki po więcej kontentu zegarkowego i trzymajcie się, cześć!